Najkrótszą drogą do europejskich pucharów jest zdobycie krajowego pucharu. W Śląsku w tym sezonie celują przede wszystkim właśnie w to trofeum.
To jest dla nas priorytet, wygrać Puchar Polski. Nigdy nam się tego nie udawało. W momencie, kiedy tu przychodziłem, to, to również odpadaliśmy bardzo szybko i to troszeczkę gdzieś tam ciąży na nas. Ale mam nadzieję, że jesteśmy, jestem przekonany, że jesteśmy dobrze przygotowani i że, że musimy pokonać tą Flotę Świnoujście bez względu na wszystko. Wiemy o tym, że murawa być może nie będzie do końca taką, jakbyśmy chcieli, ale, ale musimy sobie z nimi poradzić, bo, bo taki jest nasz cel i musimy sobie z takimi e, przeciwnikami radzić.
Losowanie dla Śląska było chyba dosyć szczęśliwe. Wrocławianie mogli trafić w ćwierćfinale na drużynę ekstraklasową, trafili na pierwszoligowca. Flota ma jednak w tym sezonie bardzo mocny skład, co potwierdza tabela. Piłkarze ze Świnoujścia są liderem zaplecza ekstraklasy. Śląsk w okresie przygotowawczym mierzył się z pierwszoligowcem i najlepszych wspomnień z tej konfrontacji nie ma.
Graliśmy sparring z Miedzią Legnica i, i przegraliśmy go. E, wiadomo, sparring jest zupełnie inaczej, ale też musimy wiedzieć, jaka skala trudności nas czeka. I najważniejsze to, że jesteśmy świadomi, no, że więc lekceważenie albo coś w tym rodzaju nie ma u nas takiego, u nas tego w słowniku, bo jesteśmy profesjonalistami, którzy będziemy profesjonalnie podchodzić do każdego z meczy właśnie w Pucharze Polski.
Kapitan Śląska podkreśla, że murawa w środowe popołudnie nie będzie na pewno atutem gospodarzy. Wrocławianie za wszelką cenę będą chcieli jednak grać swoją piłkę, niezależnie od jakości boiska.
Sposób grania będzie bardzo podobny, będziemy starali się konstruować te akcje mozolnie, czasami no ta murawa nie będzie nam pomagała w tym, ale, ale sam styl chcemy zachować. Wiadomo, że ta niedokładność i, i gdzieś tam spowalnianie tej gry wynika właśnie z tego, że gdzieś ta murawa nie do końca jest, ale nie chcę też jakby tego wszystkiego zwalać na, na, na stan boiska, bo, bo wiadomo, umiejętności też każdy z nas ma e, takie, jakie ma i, i, i tyle, ale jako drużyna będziemy mieli taki styl, który, który będziemy chcieli zaprezentować nie tylko z meczu z Flotą, ale także w pozostałych meczach.
W spotkaniu z Flotą nie zagra pauzujący za czerwoną kartkę Przemysław Kaźmierczak. Początek meczu w środę o siedemnastej. Rewanż zostanie rozegrany trzynastego marca w Świnoujściu.
Klasy międzynarodowej, ale jakby ostatnio.